The initiative for the B M W Christmas Toast was actually born last year. Um, it's a beautiful initiative to say thank you as a token of appreciation, not only to our most valued customers, which we have won over the couple of last years, but also to our dealer partners, to colleagues, actually to the entire B M W family, to everyone who appreciates, uh, the B M W brand and has shown the right passion over the last couple of years.
To, że właśnie em, jestem przyjacielem marki B M W, która połączyła mnie razem z Małgorzatą Szumowską i Michałem Englertem, dla mnie to była chyba jedna z najbardziej niesamowitych rzeczy, które się wydarzyły w tym roku, bo pracować z nimi, z tak doświadczonym, e, duetem reżyserskim, m, i wyprodukować właśnie taki wideoklip, no bo to mm, ciężko nazwać reklamówką, właśnie do tej, e, muzyki z King Singersami, e, e, Music for a While, no to to było zdecydowanie coś, co, co zapamiętam na długo, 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 bo to było naprawdę niesamowite.